Jesteśmy wszędzie, a ty możesz być razem z nami. Pamiętaj o tym. Dojedziemy tam motorami. <laughs> Siemanko. <laughs>
Co ma być, to będzie. Co ma być, to będzie.
Tak, mamy to na względzie.
No jak? Mówisz, że to jest niedaleko stąd?
Dwa kroki.
Witajcie moi kochani, jesteśmy na Woli Kroguleckiej. Myślę, że możemy wystartować już w pełni sezon. Co prawda śnieg nas straszy troszkę tu, troszkę tu, troszkę tam, ale spokojnie możecie sobie rezerwować wycieczki z BESKIDCAMPS. Tam stoją nasze maszyny. Tam przed chwilą byliśmy. Tam.
Oh yeah. Tam było fajnie.
Tam było fajnie, tam możemy pojechać. Tam.
Tam jest... A tam jest rytro, tam będziemy następnym razem.